Droga sieci, opowiem Wam teraz krótko o naszym nowym programie, nowym projekcie, który przygotowaliśmy dla branży detalicznej. Nazywa się on Akademia Trade Marketingu. Jest to cykl ośmiu bardzo zaawansowanych warsztatów specjalistycznych, które mogą być wykorzystane do zwiększenia Twojego biznesu w taki sposób, żeby osiągnąć wyższe marże czy wyższą rentowność. Bez względu na to, czy jesteś przedstawicielem producenta, czy jesteś przedstawicielem sieci detalicznej, ten program jest do Ciebie skierowany, dlatego że my pokazujemy pewną część wspólną rozwiązań trade marketingowych, takich jak merchandising, pricing, category management, strategię budowania promocji w detalu, czy projektowania pełnych procesów trade marketingowych. Ten program jest skierowany dla Ciebie, abyś mógł zdobyć nowy arsenał rozwiązań podczas rozmowy razem z detalem, czy od strony producenta, czy od strony detalisty. Bardzo często jeżdżę na różnego rodzaju podwójne wizyty z przedstawicielami producenta i słyszę, jak negocjują kontrakty z przedstawicielami sieci detalicznych. Są bardzo jasne kryteria: cena, upust, rabat retrospektywny, termin płatności, wielkość zakupów czy opłaty półkowe czy gazetkowe. Natomiast bardzo rzadko słyszę o tym, żeby przedstawiciel producenta był w stanie na jednym poziomie rozmawiać z kategorią menedżerem czy z kupcem sieci o prawdziwych rozwiązania, które mogą być stosowane w danym punkcie detalicznym. O czym mówię? Przypominam sobie sytuację, jak kontrakt wisiał na włosku, bo dwa procent było różnicy w upuście, które były możliwe do dania przez producenta, które oczekiwał kupiec. Słuchajcie, dwa procent. Gdyby mówić o na przykład rozwiązaniach pricingowych, okazałoby się, że te dwa procent można zdecydowanie inaczej uzyskać w sprzedaży, osiągnąć zdecydowanie wyższą rentowność, marżowność tego produktu, używając choćby nawet narzędzi merchandisingowych czy pricingowych. To nie jest kłopot dla osoby, która zna się na tych rozwiązaniach, które chcemy zaproponować w Akademii Trade Marketingu. Dlatego też zapraszamy Cię gorąco. Zapisz się, przyjdź do nas na, na Akademię po to, aby dostać dodatkowe narzędzia, dodatkowe możliwości, poznać mechanizmy funkcjonowania rynku detalicznego, tak aby być ekspertem ale ekspertem i takim doradcą na wspólnym poziomie móc rozmawiać i z siecią detaliczną, i z producentem, w zależności od tego, po której stronie jesteś, abyście rozumieli ten język, aby można było te mechanizmy rozmawiać o nich i nie skupiać się tylko na cenie, która oczywiście jest ważna, ale poszukać jeszcze innych rozwiązań, które mogą zwiększyć efektywność biznesu. Dlatego też gorąco Cię zapraszam. W linku będziesz miał informację o naszym programie. Przyjdź, posłuchaj, zobacz, zastosuj i spraw, żeby Twój biznes detaliczny rósł, żebyś mógł osiągać jeszcze większe efekty niż dotychczas. Akademia Trade Marketingu nie jest programem sprzedażowym, bo z tego jesteście genialni. Jest programem, aby Twoje umiejętności sprzedażowe przenieść również na grunt sprzedawcy, w cudzysłowie, doradcy rozwiązań, które mogą podnieść efektywność, rentowność, marżowność każdego biznesu. Zapraszamy Cię na gorąco, przyjdź na naszą akademię.